Ponad, prawie pięćdziesiąt procent ludzi nie subskrybuje tego kanału. Więc teraz, jeśli to zrobisz, zasubskrybuj. Albo teraz, jeśli to zrobisz. Po prostu zrób to, zasubskrybuj i zostaw łapkę w górę. Po prostu. Tyle ci powiem. No. A więc siemaneczko, z tej strony manificolol. Dzisiaj jest ze mną znowu Crazy. No halo!
Hej.
Proszę nie trollować. Dzisiaj chcieliśmy sobie otworzyć klucze. To nie.
No.
Sobie przygotowaliśmy, ja w sumie sobie przygotowałem trochę kluczy. Ponad tak.
Co?
<clears throat> No. Tyle. Idziemy sobie...
Weź go stąd.
Co?
Idziemy, idziemy stąd, chodź.
Zamykamy go.
<laughs> No i dobrze.
Na sam odcinek. Oczywiście na serwerze wszystkie odcinki są tutaj pokazane. Eee, no co, pierdolimy tyle, ile chcemy, więc lecę. Tobie też bym radził. Skrzynki! E.
Nie mogę, bo mnie zombie bije.
Jak cię zombie bije? Aha, dobra. Leć na skrzynki szybko, otwieramy szybko, bo musimy opening zrobić.
Idę, idę.
Wielki opening y, skrzynki y, legendarnej, która doszła tydzień temu. Y, no, tydzień temu fajne itemki doszły, więc możecie sobie zobaczyć właśnie teraz.
Epicka.
<laughs> Tak, epicko, ty sobie otwieraj. Y, mamy bardzo dużo nowych rzeczy. Powiem, że to są naprawdę dobre rzeczy.
Uuu.
Y, tak. Fajne rzeczy. Fajne.
To była fajna rzecz.
I teraz się zapytacie, dlaczego, dlaczego nie jestem ubrany w nic. Yy, ostatnim razem dostaliśmy mieczyk Władcy Herobrine, który jest naprawdę bardzo dobry.
Bardzo rzadki.
Ale... Co?
Bardzo rzadki.
Bardzo rzadki, ale nie na tym mi zależy, bo jeżeli dzisiaj yy, wydropimy ten oto mieczyk, to będzie Pogers.
Bardzo dobry.
Pogers, Pogers.
Który?
No, legendar, legendarnego siekacza.
Powiedz, który?
To jest przekozak miecz. Eee, Zaczep kamienia ma też fajne enchanty, on ma tylko zamiast e, niezniszczalno niezniszczalności e, fortunki, tam ma jedwabny dotyk, a rozłupiacz surowca jest naprawdę przekoksem. On jest lepszy niż kilof antyzłodziejowy. Więc możemy zacząć od epickiej, nie ma co dużo przedłużać i tak odcinek będzie mega długi znowu.
O, druga klata magika, jak miło.
Dobra, lecimy.
I plastikowe gadki. Tak, na początek plastikowe gadki. Więc nie zapowiada się ładnie. I główny nocnik. Nie, mansy, sześć mansów prawie były bloki mansów. Jak zawsze. Lecimy dalej. Co my tu mamy? I prawie epickie, ale pióro, pióro boskiego lataczka. I możemy sobie chyba kupić już elytrę, która jest słaba. I kolejne piórko. Nie.
O kurczę.
I lecimy dalej. Troszkę tego otwierania jest. Nepiroj prawie był. <gasps> Czarna misa. Wow, czarna misa jest przekoksem zupełnym.
A co myślisz o, o żelastwu na kiju, klacie magika i kalesonach?
Yy, one są dobre. Nie, stara fujara dostałem. Niefajny item. Może nie taki niefajny, ale no po prostu słaby. O, boskiego lataczka. Farming trzy tysiące jest kok, no w sumie. Komu, komu, kto chce, no to będzie miał. I niebieskie pantofle. Prawie wydobywacz był. Niestety, ale niebieskie pantofle też. Spoko. Do tego, że diamentowy jest ochroną. Ajajaj, będziemy mieć najazd. <laughs> No to nieźle się zawo- Ja se nie pidolę, ja lecę dalej z otwieraniem. I trzy epickie. Albo wiecie co?
Bonus.
Ja wiecie co? Ja zrobię tak, że jakiś i... Prawie... Prawie dwa złote item. Dobra, nieważne. Zrobimy cięcie, jak będzie jakiś fajny item. To nie?
O, rajd jest.
Tak. Słuchajcie, co jest grane? Właśnie trafiłem Amury runą. Drugi kilof. No nieźle. A wcześniej to zdobyłem jakieś kolejne piórka, jakieś stare fujary i niebieskie pantofle, chyba powiedziałem. Lecimy dalej z otwieraniem. Ej. Słuchajcie, trzecia Amora zdobyta.
To dawaj jedną.
<laughs> No, dawaj jedną. Wcześniej jeszcze trafiłem łagodnego trzaska, który jest, no, taki se. Yy, nie pytajcie dlaczego. Właśnie dlatego na, najazd jest. No nie? Lecimy dalej. Słuchajcie, dostałem właśnie czarną misę po raz drugi. Będzie ona dostępna.
No ja chcę jedną. Chcę. Ja chcę czarną misę.
Tak. Kiedy będą mega itemsy. Tak. Nie, nie pytajcie, dlaczego tutaj jest. To jest po prostu testowy.
No chyba, chyba nie opłaca się. Ale, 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 ale Fiurina by mogła zaryzykować, bo ma za, bo ma za dużo.
No właśnie nie, na razie jeszcze nie. Ma, ma zapas po prostu. Dobra, lecimy dalej.
A tutaj, a tu jest taki ma-, mały spoiler tu jest taki, no możesz też pokazać w sumie.
No, właśnie, właśnie. Lecimy dalej, cięcie. Aż będzie coś ładnego.
Słuchajcie, idę teraz do domku odłożyć trochę swoich itemów, trochę tego nie było, jakiś główny nocnik, haltry, łagodny trzask, drugi komornikowy widelec. A przed chwilą była prawie antyzłodziejowy kilo był.
To moje.
No, no po prostu szlak mnie trafił po prostu teraz. Ach, jaj, jaj, jaj. Gdzie mam to teraz wszystko dać? E C, dajcie mi do E C moje amory, główne no, czarne misce w sumie, tego nie dam. Amury runą, drugi się schowa. Yy, więc ja to wszystko sobie gdzieś pochowam i zaraz wraca, wracamy do, do openingu dalej, nie? Otwieram właśnie ostatni klucz i prawie miecz własny Herobrine po raz drugi prawie. Jakie to trzeba mieć szczęście, co nie? Crazy. Trzeba mieć cholerne szczęście, żeby prawie drugi ten, no, znaleźć.
No nie.
Władcę Herobrine'ów. Kurczę, gdzie ja te itemy dałem? Właśnie tutaj są. I to są wszystkie itemy, które były w Epickiej. Myślę, że to jest może niezły drop.
Trzymaj, chodź na chwilkę, bo coś chciałem na to jeszcze przetestować. Tylko musiałbyś... A gdzie ty jesteś?
Jestem przy skrzynkach.
Ja, ja jestem...
Skrzynki! Godzina dwudziesta, ja nie umiem skrzynek! Otwo- no, wpisywać.
dwudziesta pierwsza.
A tak by the way, to jutro będzie skrzynka świąteczna, która jest prawie stworzona. Crazy dzisiaj musi...
O, chodź, chodź.
Dobra.
Chodź tu na chwilę.
Yy, lecimy... Nie, nie, ja tutaj mam odcinek, ja chcę lecieć.
Chodź na chwilę, bo coś chciałem sprawdzić, chodź.
Yy, to może krótkie cięcie. Jesteśmy... Crashowało mi Minecrafta, bo Crazy chciał coś wytestować. Pierdzielimy teraz, lecimy z legendarną, która jest przekozakiem. Cyk. Piękne animacje, które sam wymyśliłem i dostaliśmy czarodziejska paczka! Czerwona item. Pięknie.
Ale...
Ładne efekciki.
Ale poleciał dźwięk. Chamstwo.
Eee, legendarne, o, kula bilardowa. No dobra.
To mój pomysł.
Może być.
To był mój pomysł, kula bilardowa.
No oczywiście, że twój. Kopacz Kopaczysław, ale dostałem widelczyk prezydenta. Dalej. Chciałbym się w końcu coś ubrać normalnego. Dostanę klata magika. Ładny item. Bardzo fajny. Ochrona cztery, niezniszczalność cztery, ale w sumie to taki czerwony tylko... No dobra, może być po prostu. Tyle powiem. Yy, dostałem łuk na strunach. Prawie legendarny, nie wiem co tam było. Pewnie będziecie widzieć.
A to cwaniak.
Tak. Yy, dalej, dalej i...
Dobra, uspokójmy się. Uspokójmy się, może w końcu kiedyś go dostanę.
No, dostajesz żelastwo na kiju, to tak przecież to, to jest prawie antyzłodziejowe, prawie.
Sandały, sandały, sandały dostałem. Ale wcześniej prawie mi siekacz wypadł. E, sandały dostałem ochrona cztery, ochrona pięć i niezniszczalność cztery. Spoko, spoko są. E, dobra, lecimy dalej. Nożyczki prawie były. <laughs> Jak... To jest naprawdę dzisiaj pechowy odcinek w ogóle. Pech, pech i pech. Czarodziejska paczka. Nie. Legendarny rozłupiacz surowca, lepszy od tamtych złodzieja. Ja pierdzielę. Co mi za itemy dzisiaj lecą? Żelastwo na kiju, które ma szczęście czy nie wydaje. Ja cię kryty, to jest e, podróba e, tego kilofika takiego se. Podróba i nienawiść po prostu. Nienawiść. Paląca łodyga, którą już posiadam tutaj. Piękne itemy lecą, po prostu piękne. Myślałem, że to będzie piękne. No nie. Ta klozetowa. Dalej. Proszę cię, daj mi coś dobrego. Surowca, o co chodzi? O, nie dam. Ja po tym odcinku idę się zabić. Nie pozwólcie mi, żebym się zabił, więc zostawcie subskrypcję i komentarz i łapkę w górę. I po prostu, dwudaki. Ale i tak prapraba dawny mur też jest ok. Przynajmniej to da podpis albo debris, nie? Pięcik popięty, świński język. Okej. Może być. Eee, oko żółwia. Nie będę teraz przepisywał z rozsypanki, tylko otwieram skrzynki. Te trzynaście skrzynek do otwarcia. Proszę, żeby mi coś wypadło dobrego. Kula bilardowa po raz trzeci. Dalej. Proszę. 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 Kopacz Kopaczysław prawie był. On chyba był lepszy niż pradawny mur. Chyba. Szmaragdowy klocek. Może być. Dobra. Nie narzekam. Złoty item. Nie, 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 nie tenteguję. Yy, sztylet grozy prawie był.
Sztylet grozy? Nie, nożyczki. Nożyczki, fajny item. Fajny item. A właśnie, no tak, nożyczki po prostu. A co do srebrnej kopuły? Popatrzcie, jakie ma enchanty.
A srebrna kopuła, yy, i tak, ja wam powiem tak, srebrna kopuła daje wam challenge, yy, tak, jak Crazy, żebyście yy, napisali w komentarzu, jak myślicie, który enchant jest fałszywy.
Właśnie, który enchant jest fałszywy? Piszcie w komentarzu.
Jeżeli wiecie, napiszcie w komentarzu.
A kto nie napisze, nie dostanie nic. Po prostu. E, muszla klozetowa. No chociaż jeden legendarny item dzisiaj, proszę cię.
To się te, te atomy się tutaj cały czas pojawiają, jak to ot- otwierasz.
Co?
Kiedy się pojawia atom? Bo tutaj czasami się pojawiał, kiedy się otwiera.
E, no to jest atom. Ja widzę atom.
No ja właśnie nie widzę.
No to musisz sobie włączyć drip, water i lava.
Już mam.
Po otwarciu zawsze się takie, takie te pokazują.
Chyba że tylko ty to widzisz. Bo to jest dla ciebie.
I dostałem sztylet grozy. O, fajny item. Fajny item. Grabież, no ale to też nie jest taki dość mocny item, nie? Odrzut dwa, grabież y, chyba sześć to jest. Nie, to jest cztery. Kurka i ostrość sześć, niezniszczalność trzy. No dobra, może być. Może na jakimś evencie go rozdam. W sumie mam jeszcze Władczy Herobrine. Dwudaki. Tego jeszcze nie grali. A dwudaki są... No... Mogą być.
Sztylet, sztylet grozy.
Proszę, dajcie mi jeszcze jeden legendarny. No prawie V I P na jeden dzień. No dobra.
Sztylet grozy, niby taki legendarny, a szlifowany pazur dalej wygrywa.
Bo jeżeli tutaj mi nic nie wypadnie, to chyba sobie jeszcze dokupię dziesięć kluczy.
Mi też.
A.
Voucher daj.
Nie.
Tak.
Kupujemy. Żadne vouchery.
Ja chcę.
Tycik popięty. Słabizna! No dajcie mi chociaż rozłupiać surowca. Nic. Nic. I... A więc wracamy za chwilę, jeśli do, zostanę dziesięć piętnaście kluczy. Okej, więc wracamy. Zakupiłem sobie piętnaście kluczy. Może to wystarczy. Oby wystarczyło. Więc wracamy na skrzynki. Yy, skrzynki, proszę, szybko skrzynki.
Tak, kupiłem sobie te piętnaście kluczy. Lecimy dalej z otwieraniem, bo odcinek pewnie znowu jest długi. Nie chcę go długo renderować. Znowu. Proszę, wypadnij mi. No znowu. Znowu przepiękny item. Pamiętajcie w komentarzach pizzy. Pamiętajcie w komentarzach, w koment-, komentarzach pizzę napiszcie, tak. Jaki item jest fałszywy?
<clears throat> Item? Chyba enchant.
No, item, enchant, no enchant. No proszę bardzo, razy dwa, no. No teraz to już musicie napisać.
No, no bo wiesz co? No wiadomo, no wiadomo.
Ściana. The wall. Wall. Eee, diamentowy klocek. Nie, gryzak. Prawie legendarny siekacz znowu był, ale smutek. O, ja chyba będę musiał iść na terapię poodcinkową. Hełm z hełmu, ale ściana niestety druga. Niestety druga ściana. Lecimy dalej szybko. Eee, co my tu mamy? Kopacz Kopaszysław prawie był. Szmaragdowy klocek też spoko. Eee, tak. Muszla klozetowa. Znowu. Proszę tam nie, nie robić nic. No proszę, siedem kluczy zostało.
Dostałeś bonusowy item ode mnie, chyba widziałeś.
Tak. Co ty właśnie? No tak. Świąteczna skrzynka jutro. Pamiętajcie, szóstego grudnia, Mikołajki. Yy, Crazy, masz dzisiaj być i będziemy kilka godzin skrzynkę robić. I choby do trzeciej, do czwartej w nocy będziemy siedzieć, będziemy robić. Będzie... <gasps> Nie! Nie! Tak blisko były te dwa <laughs> znowu. Niemożliwe to jest. Crazy, ty widzisz w ogóle, co z tych, tej legendarnej wypadają za itemy?
No.
To jest katastrofa.
Całkiem fajne.
Katastrofa.
No, jak, jak masz patrz.
Dlaczego ja mam dzisiaj takiego pecha?
Bo to nie, bo to nie piątek trzynastego.
Ale przynajmniej dostanę nożyczki. Prawie kopacz kopaczysław. O, <laughs> dobra.
Nie ubierzemy się dzisiaj do porządku, może następnym razem się uda. Odcinek trwa siedemnaście minut, więc możemy go chyba zaraz zakończyć, co nie? No, nie chcę, żeby się odcinek długo renderował, więc...
Tutaj będzie skrzynka.
Proszę mnie nie teleportować, adminie.
Mm.
Yy, tak. Więc... Yy, to widzimy się na serwerze, piszcie, co to za enchant w ogóle jest fałszywy, ten, który jest enchant fałszywy. I proszę mnie nie, nie wędkować. Yy, pamiętajcie, subskrybujcie, komentujcie. No, widzimy się na serwerze. Coś jeszcze miałem do przekazania, no wiadomo, jutro skrzynka wystartuje, więc wbijajcie, bo tutaj będą fajne te itemki. I tylko do... A w sumie dowiecie się jutro albo pojutrze. W sumie po... jutro, pojutrze dopiero będę odcinek nagrywał, bo odcinek ten wyląduje dopiero w poniedziałek. Jak się nie mylę, to będzie chyba siódmy, no to wiadomo, że już ta skrzynka... Proszę mnie nie teleportować! To będzie już siódmy, czyli poniedziałek. A więc my to nagrywamy go piątego. No, to jest sobota, więc w poniedziałek spodziewajcie się tego odcinka. No w sumie, jak to oglądacie, to już na pewno jest. Chyba, to nie? Więc komentujcie, subskrybujcie, Crazy się z wami żegna. Na razie. A i pamiętajcie, że mega itemsy. Proszę mnie nie tele... No dobra. O nie, dałem spoiler, co będzie w skrzynce. E, tak, tutaj są itemki do legendarnej. Prawie mi wypadło takie coś, takie coś. Legendarny item, lepszy niż antyzłodziej. Ja cię kręcę, dlaczego? To jest takie złe. Ten, ten legendarny siekacz ma jedyna osoba na serwerze. I nie, to nie jestem ja, bo ja mam miecz władcy.
<clears throat>
Awelina, <coughs> proszę nie cheatować. Ona nie cheatuje niestety. Za pierwszym razem. No, więc jeszcze raz komentujcie, subskrybujcie, komen-, no, lajkujcie, dziesięć łapek zostawcie, bo jak was, bo jak nie zostawicie, to was po prostu
Uduszę.
uduszę. No. To Crazy sobie, z-, no, jak Crazy zobaczy jakiś dobry item, to od...
Całkiem fajne.
No dobra. Trzymajcie się i cześć.
Bye!